Ten wiersz nazywa się Chodzi. Czy pamiętasz swój naprawdę pierwszy raz? I jakie to było trudne? Kluczyk, rząd światełek na tablicy. I nagle muzyka rośnie nam u ramion. I poważniejemy, jakbyśmy naprawdę mieli się rozbierać. Och, to nie żarty, lecz sto na godzinę, w kółko w garażu w podziemiach hotelu. Jakby ktoś nożem wodził cię za nos. Jakby ktoś brzytwą głaskał cię pod włos, na gardle. Pozwól, że ja to zrobię, lubię brnąć w nieznane. Ot paskudna sprawa. Nasza prawda była tak mało prawdziwa, więc poszukaliśmy trochę innej prawdy wewnątrz zabawki. Kółeczka, sprężyny, wszystko tak proste, a nie da się złożyć. I teraz życie bardziej przypomina powrót ze schronu po nocnym nalocie. Pył już opada, trzesz czerwone oczy i uśmiech kierowcy w krzyżyku lusterka znów zawisł nad nami jak błogosławieństwo. Na drogę idzie o gardło. Mała kierownica wiruje jak śmigło, a obraz zastyga w taśmę z tamtym sensacyjnym filmem, na który w szkole nigdy nas nie wzięli. Te twarze o skupionych uśmiechach, te włosy muskane przez wiatr. Pamiętasz? W mgnieniu oka ból ścina to wszystko. Zagryzasz wargi, usta odwracają się z jękiem, uśmiechy rozpryskują jak zimne ognie. Odrębnie będą omówione oceany. I nic dziś już nie. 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 W strumieniach chmur siedem cztery siedem nurkuje jak delfin. I gaśnie film. Słuchawki pocą się ciszą. Śmieję się, że moją upadłość ogłosiłem już tak dawno temu. Choć co ma wisieć, nie spadnie. Lecz może kiedyś utonąć. Ale życie fastryguje się dalej na wizji sześćdziesiąt poniżej zera. Pijemy na okrągło i pod sznur zasypiamy, śnię nić, kreskę krwi za odrzutowcem, bo mam cię w podniebieniu, ciemny haczyk z wódką i lodem. Ale lądujemy. Deszcz. W kółko śpię i chodzę, okręcam szyję sznurem od aparatu, słucham, czy nie jestem odcięty. Za oknem przybiera woda, nie mam parasola. To jest Atlantyk, nie książka dla dzieci. Nie jestem odcięty.
Marcin Świetlicki napisał kiedyś o panu, że pan jest, e, cytuję, Davidem Bowie polskiej poezji. I to jest całkiem ciekawe i trafne, szczególnie w kontekście naszej rozmowy. Nie wiem, czy trafne, ale w każdym razie Bowie był też nazywany kameleonem rocka, czyli kameleon polskiej poezji.
Tak.
Tak?
Tanie, co Marcin Świetlicki powiedział, tak w ten sposób bardzo tania uwaga.
Ale ciekawe.
E, mm.
Najpierw się ustosunkują do, do kwestii kameleona, prawda, bo to jest, bo to jest slogan dziennikarski, prawda, i, e, który, który nie, nie ma absolutnie żadnego sensu to, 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 to określenie kameleon, dlatego że kameleon zmienia się po to, żeby się ukrywać, natomiast Bowie się zmieniał nie po to, żeby się ukrywać, tylko po to, żeby...
Żeby się inni ukrywali.
<laughs> To jest zupełna odwrotność. Bardzo, bardzo śmieszny dziennikarski frazes, <clears throat> który jest jakby całkowitym, całkowitą odwrotnością tego, tego o co, o co chodzi. Jeżeli, jeżeli by Bowie z jednej na drugą płytę zmieniał styl, to po to, żeby jak najbardziej się uwidocznić, a nie, a nie, a nie, a nie, a nie ukryć.
Mm.
Znaczy to jest jeden z... <clears throat> Ja nie wiem, Marcel Duchamp, Andy Warhol, John Cage, Raymond Roussel, jeszcze kilka osób można byłoby, Artaud. Chodziłoby, mi, chodziłoby o, o, o kogoś, kto, kto, kto jest jakoś, jakoś szalenie mm, egzemplaryczny, czy wręcz bohaterski w danym czasie. To znaczy, to znaczy ktoś, kto znajduje się, kto zajmuje takie czy inne stanowisko wobec rzeczywistości, wobec sztuki, które bardzo mówi dużo o, o rzeczywistości swojego, swojego czasu. Dlatego, że mm, znaczy to jest strasznie skomplikowany wywód. Ja, ja, ja przepraszam, on się robi skomplikowany po prostu, kiedy zaczynam o tym myśleć. Mm. Mm. Żeby sięgnąć po dziennikarstwo, no to była taka słynna fraza, czy e, e, w rozmowie z Bowiem wczesnej dosyć, czy to prawda, że, e, że, pogrzebał, że pogrzebał pan lata sześćdziesiąte? Na co Bowie odpowiedział, bynajmniej nie pogrzebałem lat sześćdziesiątych, po prostu pomogłem wynieść ciało. Pomogłem wynieść trup. To była bardzo dobra odpowiedź. I bardzo skromna, bo, bo równie dobrze mógł powiedzieć. On w niezwykle inteligentny sposób Nagrywając rzeczy, które nagrywał, pokazał jakby całą, całą branżę, całą sztukę, w obrębie której występuje, jakby od podszewki, od, z jednej strony na drugą. To znaczy przede wszystkim w momencie, w koniec lat sześćdziesiątych, w momencie, kiedy jeszcze istniał miraż taki, że, że w y, muzyce typu rock czy pop y, istnieje cokolwiek takiego jak, y, jak uczucie, y, jak spontaniczność. On pokazał rzeczywiście, że tego nie ma. To znaczy, że rzecz sprowadza się tylko i wyłącznie do towaru. Chodzi tylko i wyłącznie o towar i o nic więcej. I on to napisał w piosence, prawda? I, i, i przekształcił się w towar w jednej chwili, prawda? Pokazał się, siebie na scenie i zaśpiewał to, że, że no i, te, i teraz będę rock'n'rollową dziwką dla was, prawda? I został tą dziwką dla was. Równocześnie pokazując, że oczywiście cała ta w ogóle historia z y, artystów estradowych występujących, czy, czy tak zwanych muzyków, polega tylko i wyłącznie na tym. Oczywiście, podczas gdy wszyscy są puszczeni w trąbę, dlatego że wierzą w to, że mają do czynienia z czymkolwiek, z czymś, z czymś innym. I on to zrobił, ale jeszcze zrobił tutaj podwójną ironię, dlatego że nie tylko, że pokazał to, ale jeszcze w obrębie tej ironii, a to już jest strasznie trudne, naprawdę strasznie trudne, w obrębie tej ironii nagrał całą masę wspaniałych i niezwykle przejmujących piosenek, które mają jakby podwójne dno. To znaczy z jednej strony wiadomo, że występuje, za przeproszeniem, dziwka, a z drugiej strony piosenka jest absolutnie wzruszająca, porywająca. I to jest, i ta, ta podwójna świadomość po prostu tego towaru, który wie, że jest towarem, a równocześnie potrafi być czymś znacznie więcej niż towar i zacznie się, zawsze się od tego zdystansować. To są właśnie te jego przemiany, polegające na tym, że to się sprzedało w porządku, to teraz robimy co innego, co będzie, co być może się nie sprzeda. Chociaż się sprzeda prawdopodobnie, bo takie są wymogi rynku. Ale jednak miejmy nadzieję, że się nie sprzeda. Dlatego, że będzie trochę trudniejsze. Na przykład, bo on robił tego rodzaju rzeczy wielokrotnie. Takie jak płyty berlińskie, na przykład Low, prawda, które miały kompletnie storpedować plany wydawcy, czyli R C A, wobec Bowiego jako towaru. To znaczy, to miały być płyty niesprzedajne. Generalnie rzecz biorąc, niestety się sprzedawały.
Trzeba było więc to zrobić jeszcze inaczej, żeby było jeszcze gorzej. A kiedy, a kiedy poszedł z torbami, znaczy i R C A poszło z torbami, wyda-, wy-, wydawnictwo, prawda, Corporate Record, Record Industry, R C A, bo on na koniec wypłatał im takiego figla, na koniec kontraktu, mm, że nagrał piosenki Brechta w minimalnej aranżacji, takie, które już naprawdę nie mogły się sprzedać, czyli nie sprzedały. I kiedy się nie sprzedały i Bowie odniósł ten sukces, to podpisał kontrakt z E M I na siedemnaście milionów dolarów i zrobił płytę Let's Dance, żeby pokazać, że tak będziemy robili w tej chwili przeboje. To był niezwykle przewrotny człowiek, inteligentny i, i, i po prostu ta inteligencja jest, jest, jest niesłychana w tym, w tym wszystkim. I to jest artyzm, to znaczy to jest ten element sztuki w dziedzinie, w której właściwie sztuki prawie że nie można się spodziewać, dlatego że jest to dziedzina w końcu masowej produkcji muzycznej, w której naj, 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 największą recept, naj, najlepszą receptą na sukces jest powielanie samego siebie, prawda, aż do momentu, kiedy, kiedy nazwisko się całkiem zetrze. Ale chodzi o to, żeby jeżeli się nagra płytę, która, która zyskuje sukces, żeby następna była taka sama, a potem następna taka sama, bo jest już grupa. I w ten sposób funkcjonuje towar, prawda, czyli Coca-Cola. Nie ma żadnej różnicy. I tutaj z tej, z tej samej książki jeszcze przez chwilę, jeśli Państwo pozwolą, będę czytał, przerzucając dłuższe wiersze, a ten jest ostatni z tej książki, nazywał się Tachymetria. Tachymetria, czyli szybki, szybki pomiar. A kiedyś te domy przejdzie wiatr, szyby nabiegną tęczą jak wodospad. Obudzimy się w zimnych pokojach, zdjęcia sfruną ze ścian i rzecz nie przyzna się do rzeczy i głos załamie się, gdy cyfry na tarczach zamienią się miejscami. Teraz tak jest, że mamy wiatr, niech już zostanie na zawsze. I na czworakach poszukamy starych listów i jak pajęczyna będzie czas na mojej twarzy, jak zetlałe płótno, farba na twoich palcach. Uważaj, nie skalecz się. Pleśń jest dobra, siwy chleb, pajęczyna i słońce. A słońce wejdzie po schodach i wyskoczy przez wybite okna. Teraz tak jest, że mamy blask. Niech już zostanie na zawsze.
A życie będzie nocą na horyzoncie, łuną otoczoną pierścieniem neonów i autostrad. Saturn. Dziecko bez tchu przybiegnie nad krawężnik, w oczach błyśnie aureola z aut, więc wróci, żeby nam śpiewać nowinę, lecz my będziemy przetrząsać pola i pleść szare ogniska z folii. Teraz tak jest, że mamy mróz. Niech już zostanie na zawsze. Czujesz ten błysk w węźle gardła? To czułość. Już nic nie pamiętam. Słońce leci z zachodu na wschód. Stawia nam włosy na głowie. I robi się tak ciepło. Wyciągnij dłonie. W te domy w końcu włożą dynamity. I obłok będzie jak wzruszenie ramion, popielaty upadek jak ukłon. Teraz tak jest, że mamy strach. Niech już zostanie na zawsze.